Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, 30 km od Bydgoszczy, a mieścimy się tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, quady, crossy, rowery i sprzęt ogrodowy. Całą naszą ofertę znajdziecie na salon2kolka.pl. Tam jest nasz sklep internetowy. I pamiętajcie, wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj, a sprzedaż ratalną załatwicie u nas bez konieczności wychodzenia z domu. Na samym początku dwie informacje. Pierwsza to taka, że pojawił się długo oczekiwany cross XB39 na kołach 21x18 w pojemności 300 cm3, 30 koni mechanicznych i chłodzony cieczą. A druga to jak zawsze bardzo, bardzo prosimy o subskrypcję naszego kanału na YouTubie. Bardzo nam na tym zależy, aby jak największe grono osób mogło oglądać nasze filmy. My ze swojej strony obiecujemy Wam, że na bieżąco pokażemy wszystkie nowości, wszystkie produkty, które będziemy otrzymywali od naszych dostawców. Jak wiecie, od niedawna jesteśmy autoryzowanym dealerem firmy Peugeot. Cały czas docierają do nas nowe modele skuterów Peugeot i dzisiaj właśnie przyjechały do nas skutery Speedfight. Te pierwsze, które dojechały, już zostały sprzedane, a dzisiaj w nowym kolorze przypomnimy Wam najbardziej popularny sportowy skuter Speedfight 3 z firmy Peugeot 4,6 konia mechanicznego. Tutaj mamy ogólnie dwie wersje kolorystyczne. To są kolory z rocznika 2021. W 2022 jeszcze nie ma dostępnych niektórych kolorów. Mieliśmy tylko czarny mat, a tutaj mamy biało-żółty i biało-złoty. Jak wiecie, firma Peugeot jest liderem na rynku skuterów sportowych. Bardzo dużo sprzedanych sztuk, no i przede wszystkim niezawodne sprzęty. Rama rurowa, obudowa z polipropylenu, zawieszenie widelec teleskopowy upside down, opona przednia bezdętkowa 130 na 60 13, opona tylna bezdętkowa 130 na 60 13, Koło przednie 13, tylne 13, hamulec przedni tarczowy FI 215 mm, hamulec tylny, tutaj mamy bębnowy 110 mm. Ilość miejsc 2, pojemność 49 cm3, typ silnika jednocylindrowy czterosuwowy, moc 4,6 konia przy 7000 obrotu. Chłodzenie powietrzem przez wentylator, smarowanie dozownik elektroniczny, rozrusznik elektryczny i nożny, <coughs> przepraszam, układ zasilania, wtrysk paliwa, zapłon elektroniczny, układ CDI, zużycie paliwa około 2,3 litra na 100 km. Długość 1850, szerokość 700 mm, wysokość siedziska 800 mm, rozstaw osi 1296, masa 97 kg, pojemność zbiornika paliwa 8 litrów, pojemność zbiornika oleju 1,1 litr, oświetlenie w 100% LED, lusterka wsteczne, gniazdko 12 V i obręcze kół aluminiowe. To tyle by było, jeśli chodzi o suche dane. Oczywiście na naszym kanale znajdziecie filmy już z jazd testowych, z odpalania, zarówno Speedfightem rocznik 2.20, jak i 2.21. Zapraszam wszystkich na nasz kanał na YouTubie. Zapraszam wszystkich również na salon2kółka.pl, na naszą stronę do naszego sklepu internetowego i wszystkich zapraszam na Facebook i Instagram. Tam zamieszczamy filmy i zdjęcia z produktami, które Wam proponujemy. I jeszcze raz bardzo, bardzo prosimy o subskrypcję naszego kanału na YouTubie. Bardzo nam zależy na tym, aby jak największe grono osób mogło nas oglądać. Zapraszam na salon2kółka.pl. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.
A teraz krosy o pojemności 250 na kołach 21 na 18. Zaczynamy od pomarańczowego Mikilona Defendera 250, dalej X-Motos XB88 w kolorze niebiesko-zielonym, dalej Kayo T4, oczywiście 250 koła 21 18. Dalej nowy produkt z firmy Barton NTX 250. Kolejny pojazd to Mikilon MZK 250 i Barton MZK 250 na podobnych ramach, z tym, że Mikilon ma lampę, troszeczkę jest inaczej wyposażony. Kolejny cross to XB39 z X-Motosa w 250, czekamy, za chwilę dojedzie 300. Dalej Apollo Lizard RFZ 250, XB88 w kolorze niebiesko-pomarańczowym oraz XB88 w kolorze żółto-niebieskim. Kolejne krosy to XB38 w pojemności 140 w kolorze czerwonym, pomarańczowym i zielonym. One mają koła 19 na 16. Dalej XB38 w kolorze pomarańczowym i zielonym na kołach 17 14. To jest wszystko X-Motos. U góry 701, 704 to małe krosiki na kołach dziesiątkach. Dalej Apollo RFZ Viper w pojemności 125 i 140 na kołach 19-16. Tutaj mamy też Vipera w kolorze czerwonym i tu kolejny Viper 125 na 19-16 i kolejny Viper w kolorze zielonym. To jest wszystko RFZ Apollo Viper. Kolejne krosy to troszeczkę mniejsze, na kołach 14-12. Tu mamy RFZ Gazelle, tutaj XTR 607M na 14-12 i modele XB27 w pojemności 125, 110 na kołach 14-12 oraz 90 na kołach 12-10.
XTR 607 14 12 z wersją z e-startem i bez e-startu. Tutaj Gazelle 2, RFZ na kołach 14 12 pojemności 125, u góry 701 w pojemności 50 na dziesiątkach kołach. Tutaj 110, tutaj model 609, który dopiero do nas dojechał, ulepszona wersja 607 z XTR-a, też na kołach 14 12. I kolejne pomieszczenie 607 1714 RFZ Jaguar 1714 XB66 na kołach 1714, wszystko pojemność 125. Jaguar, tutaj mamy RFZ Viper na kołach 1714. Kolejne to modele 607 i 609 z tą lampą z przodu, wszystko na kołach 1714. A tutaj nowość MZK 125 w pojemności i na kołach 1714, to dopiero u nas się pojawiło. A teraz czas na nasze kłady. Skupimy się teraz na pojemności 125 i 110. Różne warianty, wersje kładów Python w pierwszym rzędzie, w kolorze czerwonym, w kolorze limonkowym, w kolorze niebieskim, skrzynią automatyczną, ze skrzynią 3+1, w kolorze czarnym tutaj mamy dalej modele Varia, modele Bigfoot na kołach siódemkach. Tutaj mamy też Bigfooty w kolorze czerwonym, w kolorze niebieskim. Tutaj mamy Forcrafty oraz kolejne Varie. To jest wszystko pojemność 125. I dalej o tu jeden stoi w mniejszej pojemności, w 50. To też czekamy na dostawy, na tak zwane 50 na mniejszych kołach, na czwóreczkach i na szóstkach. To jest akurat elektryk, to jest model LIA M7. I kolejne 125 to jest Fireshot 125 na kołach ósemkach, dalej Avengery w kolorze czarno-czerwonym, w kolorze biało-pomarańczowym. To jest Varia Pro w pojemności 125, Fireshot, Forcraft w pojemności 125 i Fireshot i kolejny Forcraft w pojemności 125 na aluminiowych felgach. A teraz większe kłady, modele Modele Hammer. Tutaj mamy w pojemności 200 w automatycznej skrzyni biegów oraz 150 w manualnej skrzyni biegów na kołach dziesiątkach, z kierunkowskazami, ze szperaczami. Dalej Hammer 250, potem model Magnum 250, model Forcraft na stalowych i na aluminiowych kołach, czarny mat oraz z niebieskimi dodatkami. Tutaj model Forcraft na aluminiowych kołach, wersja militarna, tak zwana zielona. Dalej Hammer 150 w kolorze niebieskim, czarny z niebieskimi dodatkami w kolorze czerwonym. Tutaj kolejny Forcraft na aluminiowych kołach, Magnum, wersja militarna na aluminiowych kołach oraz Forcraft z bedlockami na stalowych kołach, pojemność 250 cm3.